Hejka widzowie, dzisiaj gramy sobie w Mr. Mystery 2 z Wiktorią. Ja gram na tablecie, a jeszcze Zuzanka jest. A już od razu gra. O! Ja już nagrywam. Okej. Ja tutaj sobie zbieram te monety. O kurde, już mnie ktoś zabił. Mam lagi. Ja jak zawsze padłam. O, ale fajne, mnie w ogóle na Mr. Mystery długo nie ma. Poglądam sobie, jak ona tam gra. Ile tu monet, to ja tego nie pozbieram, o nie. Ja nawet 1000 nie mam. Co ona z nim robi? Dobra, nie wnikam. Ale dupę. O, huśtawka. Huśtawka pontonowa. Spadłam. O, pontony. Różowy. Ale fajny. Potańczę sobie. O nie! Zuza.
Nie chcę Factory. Factory, bo Factory ma dużo miejsca, to więc to można lepiej uciekać i no i morderca może więcej ludzi zabić, bo cały czas ktoś jest na tym dworze i jest więcej miejsca do kogoś postrzelenia. Ej, a ja na przykład niestety. A ja kiedyś w ogóle myślałam, że te stópki, czyli kroki są od tego, żeby nas było widać, żeby szeryf nas postrzelił, to ja nigdy tego nie chciałam mieć. Tego nadal nie chcę, bo mnie to wkurza już. Nie mogę tego ściągnąć? Ej, jak to ściągnąć? Dobra, nieważne. Męczę sobie z nią, to ona będzie myślała, że jest niewinna. Tak. Teraz sobie... Teraz... Sobie ją. I just fly. I can be an agent fly. Uratowałeś mnie, zagryź
<laughs>
Twoja no. Chodź. Hmm. O, czas minął. Trudno. O, wygrałam i ty wygrałeś. Trzeba obciąć włosy. Matko Boska, robię się zwierzenie. Z nożyczkami, tak maszynką. Wszystko. Nie dusisz, to miało dusić. Nie, nie, nie. Ale ty mnie zabija mnie. Ona chce mnie dusić.
O, no ja ratuj, weź go, on jest niegrzeczny. Weź go tam do więzienia. O, szeryfem jestem. Gdzie jest murder? Nie ma murdera. Nie. A może ty jesteś murderem? Dobra, nie wiem, kto murder. A ja muszę go zabić. <laughs> No nie ma. To po co ja mam ten pistolet? Po co ja mam ten pistolet, skoro nie ma? Nie ma. Dlaczego nie ma? Czemu? Dlaczego? O, wygrałam i tak. <laughs> O kurde. O kurde, o kurde. O kurde, o kurde. Kurczę. O. Nie, nie. Co? Ale co nie? Co nie? Co nie? Ja nie rozumiem, co nie. Nie wiem, o co chodzi z tym nie. Mi wszystko pasi. Masz tą mapę, którą chciałaś, po co nie? Jestem nikim. Nikim. Ja jestem nikim. Czyli tym, jak to się mówi? Ja na to mówię innocent, tym zielony. Dobra, załóżmy, że Innocent to jest ten zielony, szeryf niebieski, a morderca czerwony, okej. Okej. Dlaczego każdy wie, że ten dom to jest nic takiego fajnego, przecież tam jest mało miejsca. Może on jest właśnie OP, bo murder ma mało do Dobra, ale jak było z 58 osób na serwerze, to każdego zabił prawie. Nie, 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 nie. Rzuciła pewnie. Dobre te lody? To smacznego. Nie wiem. Proszę. O, wygrała. Szkoda, że ja nie wygrałam. Ale trudno. Hej, Katulenka była szeryfem? Dobra, dam jej potem też tego. Na ten mordę hej Katulenki. Jestem zielonym. Czemu on nie ma ubrań w ogóle? Kto mnie już zabił? Mnie cały czas ktoś w tym odcinku zabija, no nie. Nie, nie. Hej, Katulenka mnie zabiła, a mnie Ciutupa, który był mordercą, go nie mogłam wtedy postrzelić, to on był tym mordercą. Chciałam na przykład coś te tu, ale mnie nie stać. Czekaj, kim ja byłam? Kim? A, jestem zielonym, zielonym, no, zielonym. Zielony jak ten krzak. Znaczy tam był kwiatek, zielony kwiatek. Okej? O.
Kamper, ale kamper to jest... No nie, no nie, zabiła mnie, no nie, no nie. No i nadal kampi. To jest kamper. Tak właśnie wygląda kamper, jakby ktoś nie wiedział. Mam jajo. Przynajmniej mam jajo i na nie mnie było stać. Bohater uratował dzień. No super, że przynajmniej on się ocalił. On w ogóle był bez ubrań. Dobra, nieważne. Zaraz będzie następna runda, tak się szykujmy lepiej. Jestem... Ile razy można być zielonym? Co on? Ona nie może mieć AFK. Czemu? Czemu? Bo cię zabiję. Zabiją. O, zwycięstwo, ale w następnej rundzie ją można zabić. Jak ja będę mordercą, to ja ją zabiję, jak już się od AFK. No okej. No okej, już nieważne. Boże, okej. Teraz ją potańczy, ona se nie tutaj siedzi. No ile razy można być zielonym? Ile? Ile? Tylko mi powiedz ile. Ja już jestem tysięczny raz zielonym. O nie. To są chyba jakieś żarty. A co to jest hitbox? Co to jest hitbox? Ja nawet nie wiem, co to hitbox, a gram w tą grę. Nie wiem nawet dlaczego ja... Dobra, nieważne, po co, żeby na... Czy ja tylko nie wiedziałam stąd gry, w której grają? Czy ja tylko tutaj tego nie wiedziałam? Dobra, nieważne. Nieważne. Próbuję tam wskoczyć, ale chyba się nie da, tam jest chyba zablokowane.
A i wygrała, a ja przegrałam. Ale to wszystko przez to, że nie byłam tym, że nie byłam szeryfem. W ogóle ja rzadko jestem szeryfem, nawet więcej razy jestem murderem. <clears throat> Aż się zakrztusiłam. Ja chcę plażę. Nie chcę plażę. Vamos a la playa. O, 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 o. Boże, Boże, ile razy można być w tej grze tym zielonym? Moim zwanym zielonym? Miliard. Jestem zielony jak ta kubko do pływania. No nie, no jeszcze mi monety zabierają. Dobra, wolę kulki. Co się stało? Już? Jest? No. Mogę tu coś kupić, bo Dobra, nieważne, nic na razie nie będę kupować. Tylko kończę, bo już to jest za długo.
Baby, it's kind of crazy. So else the phrase.